Stajemy przodem do naszego krzesła, z wdechem otwieramy klatkę piersiową, wydłużamy czubek głowy do nieba, a z wydechem, zachowując wyprostowany kręgosłup z naturalnymi krzywiznami, przełamujemy się w pachwinach i opieramy się ugiętymi pod kątem prostym łokciami, ustawionymi nieco węziej niż szerokość naszych ramion. Przesuwamy teraz nasze łokcie leciutko do przodu, w taki sposób, by tutaj kłykcie łokciowe spływały z oparcia z poduszką w stronę siedziska. Stopy leciutko wycofujemy, wciąż są pod biodrami i postaramy się opuścić klatkę piersiową jak najbardziej z grawitacją w stronę podłogi, a czoło oprzeć wygodnie na poduszce. Łokcie ugięte pod kątem prostym, dłonie aktywne, szeroko rozstawione palce. I w ten sposób zostaniemy kilka wdechów i wydechów. Możemy sobie pouginać nogi w kolanach, naprzemiennie raz prawą, raz lewą nogę. Oczywiście kolana pracują zgodnie z kierunkiem palców u stóp. Dołem brzucha popychamy przełamane pachwiny, tak żeby guzy kulszowe odpływały jak najdalej z biodrami od czubka głowy. Następnie zostawiamy kolana podprostowane i odciągamy biodra daleko, daleko za siebie do tyłu. Gdyby to okazało się, że w dolnym odcinku pleców nie potraficie pokazać naturalnej lordozy, tylko wasze plecy się okrąglą, wówczas możecie albo ugiąć delikatnie nogi w kolanach zgodnie z kierunkiem palców u stóp, albo rozstawić stopy nieco szerzej. Wtedy biodra zajdą nieco niżej i łatwiej będzie Wam uzyskać pozycję naturalną pleców, zwłaszcza w dolnym odcinku. Pamiętajcie również wtedy, żeby przy ugięciu kolan, kolana zawsze pokrywały się z kierunkiem palców u stóp. Zatem wracamy stopami do takiego ułożenia, które jest adekwatne do naszego aktualnego stanu i będziemy w dalszym ciągu pracować nad naszymi barkami i klatką piersiową. Zatem z wdechem wydłużam się, z wydechem staram się klatkę piersiową opuścić jak najniżej. I teraz z wdechem klatka piersiowa zejdzie jak najgłębiej do podłoża, a z wydechem nacisnę łokciami na krzesło, wznosząc lekko czoło z wydłużonym kręgosłupem nad poduchę, rozsunę łopatki. Z wdechem łopatki połączę, zbliżę je do siebie jak najbardziej nad kręgosłupem. Z wydechem rozszerzę łopatki, naciskając łokciami na poduchę. Z wdechem połączę łopatki nad kręgosłupem, z wydechem odepchnę się. Z wdechem pozwolę klatce piersiowej opaść jak najniżej w stronę podłogi. Z wydechem rozsunę łopatki na boki pleców, naciskając łokciami. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Łopatki wąsko, blisko siebie, łopatki szeroko. Wdech, łopatki do siebie, wydech od siebie. I z kolejnym wdechem zostaniemy jak najniżej.
Postaramy się czoło oprzeć o poduchę, a klatkę piersiową z grawitacją jak najbardziej opuścić w stronę podłogi. W przypadku ćwiczenia z gumą poczujecie bardzo wyraźnie, jak łopatki odciągane są głęboko dolnymi kątami w stronę korpusu i daleko od uszu i jak dół brzucha pozwala Wam przełamywać pachwiny i stymulować pośladki guzy kulszowe do odpływania od czubka głowy od pach. Pachy również w tym ćwiczeniu będą się bardzo mocno otwierać, klatka piersiowa płynie w stronę podłogi. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I teraz z kolejnym wdechem odepchniemy się łokciami od podłogi, popatrzymy przed siebie, a z wydechem zrobimy okrągłe plecy, czubek głowy do podłogi, kość ogonowa do podłogi, patrzymy sobie w pępek. Z wdechem plecy wklęsłe, patrzymy przed siebie, nie forsujemy tyłu szyi ani lędźwi. Z wydechem plecy okrągłe. I jeszcze raz wdech, plecy wklęsłe, pozycja krowiego grzbietu, z wydechem plecy okrągłe, pozycja kociego grzbietu. I wdech, plecy wklęsłe i wydech, plecy okrągłe. Z kolejnym wdechem wracamy do pozycji neutralnej kręgosłupa. Odpychamy się łokciami od krzesła, staramy się wydłużyć boki ciała i odepchnąć pośladki jak najbardziej za siebie. I teraz z wdechem postaram się klatkę piersiową opuścić tak nisko, jak to jest możliwe, a z wydechem nacisnę łokciami na oparcie krzesła i rozszerzę łopatki. Z wdechem łopatki przybliżą się mocno do siebie, z wydechem rozszerzymy łopatki. Wdech. Opadamy kręgosłupem, klatką piersiową do podłogi, łopatki przybliżają się, z wydechem rozszerzamy łopatki, idziemy nimi na boczne krawędzie pleców. Wdech i wydech, wdech i wydech. Jeżeli ćwiczycie z gumą, poczujecie bardzo wyraźnie, jak guma stymuluje wasze łopatki do bycia daleko od uszu i zanurzone kątami dolnymi głęboko w ciele. Jeżeli natomiast pracujecie bez gumy, wtedy klatka piersiowa swobodniej będzie opadać w stronę podłogi, ale też będziecie musieli wykonywać bardziej świadomą pracę celem odciągania barków od uszu. Wdech i wydech, wdech i wydech. I zostajemy z ułożeniem, idąc z wdechem klatką piersiową w dół i staramy się tutaj zostać chwilkę. Z wdechem napełniamy klatkę piersiową, idziemy powietrzem w stronę bocznych żeber, szczytu klatki, klatka z kręgosłupem opada w stronę podłogi, otwierają się pachy, a z wydechem dołem brzucha popychamy przełamane pachwiny w tył. Czujemy, jak guzy kulszowe sprzeciwiają się gumie, która je otula i oddalają się od pach, od łokci.
Możemy w tej pozycji pouginać też nogi w kolanach naprzemiennie albo na chwilę ugiąć obydwie nogi w kolanach, żeby pogłębić stan wydłużenia kręgosłupa i ułożenia go w pozycji wklęsłej. Następnie bierzemy głęboki wdech, z wydechem wracamy do pozycji neutralnej kręgosłupa. Z pozycji neutralnej odpycham się łokciami, patrzę przed siebie, robię plecy wklęsłe, z wydechem plecy okrągłe. I jeszcze raz plecy wklęsłe i okrągłe. I jeszcze raz plecy wklęsłe. Zostaję w pozycji okrągłych pleców. Wzrok w pępek, czubek głowy, kość ogonowa do podłogi. Wdech, kieruję powietrze do pleców, rozszerzam je, a z wydechem jeszcze mocniejszy core, stopy i ręce powodują zaokrąglenie pleców. Wdech, powietrze do pleców, wydech, jeszcze mocniejszy core, okrągli nam plecy, wygięty w łuk kręgosłup, kierujemy do nieba. I z kolejnym wdechem wracamy do pozycji neutralnej naszego kręgosłupa. Następnie uginamy delikatnie nogi w kolanach, zdejmujemy jedną rękę y, łokciem z oparcia, kładziemy dłonie na krawędzi krzesła, na poduszce, puszczamy głowę w dół, kiwamy głową na tak, na nie i na tak. Następnie odpychając się rękami od oparcia krzesła, ściskamy pośladki, podwijamy kość ogonową i przez zrolowane plecy wyprowadzamy się do pionu. Wydech trwa do dolnych żeber, po czym wdech otwiera nam klatkę piersiową, rozszerza ramiona i wydłużoną szyję z czubkiem głowy prowadzi do nieba. No i dzięki temu znaleźliśmy się w idealnie pionowo ułożonym ciele.